Cześć wszystkim, Cactus McCoy 2. Odcinek kolejny. Ostatnio był live i dobiliśmy do tego tutaj miejsca, 96% już. Teraz jest odcinek normalny i wiemy, że zostało nam masterowanie broni i zbieranie hajsu. W zasadzie zrobiłem błąd, bo powinienem kupić jakąś broń, która nie ma masterki. Myślę, że to będzie lepsze, nie? Bo jak mamy kupić te 10 broni, to lepiej warto kupić jakąś broń, która nie jest zmasterowana. I ja bym kupił na przykład jajka. Tak. Z jajkami zaczynamy. Idziemy do levelu 11, bo wiemy, że tutaj jest miejsce, gdzie dużo można broni zmasterować. Nam zostało tylko masterowanie broni i kupienie tych 10, nie? Te jajka się niestety szybko kończą, więc... O. Więc jakby się nie napalałem na to, żeby ich wyrzucać w stratosferę. No właśnie, już mi się jajka skończyły. Okej, teraz spróbujemy znaleźć kolejną broń bez masterki. No tutaj była jakaś broń, nie? Czy nie ma masterki, ona jest mało nabita. Więc oczywiście tą bronią będziemy się bawić. Okej. Ładnie. Okej. <sighs> Do góry. Drugi się nie złapał. Znaczy nie naskoczył na ten drugi. Trochę też nie pamiętam, gdzie to wejście było na walki, ale chyba w drugim świecie. No, chyba gdzieś tutaj. Tam do góry chyba się szło. Okej, tu jest brońka, która też nie ma. Nie no, ma już. Ostatnio zmasterowaliśmy to. Porozwalałem to i jeszcze tu mi się linki znalazły.
Okej. Już pamiętam, jak się tam wchodziło. No właśnie, to było to wejście. Okej. I tam się szło w lewo. Pewnie mało kto lubi wchodzić po tych. O, i tutaj się szło. Tak jest, to było to. Dajcie mi jakąś brońkę bez masterki. Na przykład te piłeczki. No to już mam masterkę. Więc no w tym miejscu można sobie pokonywać przeciwników i masterować bronię. Już mnie tam jajkiem chyba rzucił. Dacie mi coś? A nie, on ma balony, a nie jajka. Nic nie dostałem, żeby masterować. Okej. Okej, weźmy sobie, nie wiem, cokolwiek. Maleta na pełnym życiu, że tak powiem. Teraz są te podróby kaktusa. Okej, mamy kaktusika. Chodź tu, chodź. Ja nie mogę się niestety do siebie wejść, więc wy musicie zejść do mnie. Moi bliźniacy. Poszedł sobie. Okej, kaktusa dawaj mi. Dużo tych przeciwników tu wylatuje, nie? To już mam masterkę? Nie ma.
Już jest takie miejsce, gdzie można sobie tyle broni masterować. Jeszcze muszą ci przeciwnicy wypuścić te bronie, nie? Ok, teraz weźmiemy form bomby. Teraz są skórami przeciwnicy. Ale ładnie ich sieka. Aha. Okej. Ponieważ nie mamy lepszej broni, to po prostu będziemy ich gryźć aligatorem, <laughs> czy krokodylem. Teraz weźmiemy Rattlesnake'a i pójdziemy dalej. Jak na razie jedno życie straciłem. Ej, kaktusik. No bo już mi trochę chodził samemu. A, trochę ich wyrzuciłem tak, że nawet nie widziałem ich. No, do góry poszli, aż poza grę ich wyrzuciło. Już mi tam tear gazem chce atakować. Dobra, to weźmiemy ci... O. Okej, i teraz tear gas trochę. Nie tak, tak. Okej, trochę ich tam rozwala. Dwóch naraz, super. I potrzebuję coś jeszcze następnego. Ale wszyscy takie bronie, jakie tu mają, to tu już masterkę też mają. Okej, i tam mamy kolejny tear gas. I uwaga. Ojej, ale mnie wysiekali. Ha, jeszcze ich ten tear gas trochę załatwił. Myślałem, że to nie ma tej masterki, ale i tak nie miałem lepszej broni. Jeszcze mnie wysiekało trochę. Okej, Makana. A Makana nie ma jeszcze masterki, to zaraz ją zrobimy.
Już jest masterka. Chwilę to zajęło. O, będziemy ich piła. No dajcie mi dojść do tego. Już widzę, że straciłem bardzo dużą ilość życia. Ale ich wysadziło w powietrze. Tej kasy to ja tutaj mam od groma. Jak mnie zabiją, no to będzie tylko szkoda tego, że będę miał tą kasę straconą. No Czako nie ma, okej. Fajnie, że to w tę stronę tam będą spadać, więc ja mogę ich po prostu zaskoczyć i nikt mnie nie będzie traktował poważną bronią. Tutaj jeszcze kolejna brońka, nie ma masterki i dużo ich jest. Najlepiej. Bumerangi mają. Zaraz zmasterujemy to. Tylko wziąłem w sumie ze słabszą amunicją. A właśnie. Okej, dawaj mi ten Morning Star. Wszyscy z kotwicami tu przyszli. No już nie mam broni. Wszyscy tymi kotwicami wszyscy mnie chcą rozwalać. Wyrzuć go w stratosferę za to. A jeszcze mi dał brońkę, dzięki. O no tak. Jesteśmy teraz w kopalni. Znaczy w kopalnianych. U kopalnianych przeciwników. Teraz weźmiemy. Nie wykorzystywałem tej broni, żeby się nie narażać na porażkę. O, teraz ci z 9 levelu. Wszystkie bronie, co tu są, to mają masterkę już. Ale zagłuszają te kolce. Jest tu coś?
Aha. Niestety wszystko powpadało sobie tam. Ja już tam nie wejdę. A i rewolwer i tak mam już masterkę, to ja sobie wezmę kość. Dajcie mi coś do masterowania. Wiem, że broń jest tego typu, jest ich aż 22 do zmasterowania. Poszedł sobie. No niestety zabili. Ale okej. Trochę masterek zrobiliśmy. Kupimy... Puh, nie no dobra, zostajemy z tymi jajkami. No już mi zabrali. No te piłeczki. Czy jajek już nie mam. Dobra. Dajcie mi piłki. No już mam piłeczki masterowane. Czyli od tych przeciwników już mam wszystkie masterowane bronie. Tak. Wszystkie bronie od tych przeciwników już mają masterkę. Od kaktusów, no sam kaktus nie jest zmasterowany. Sobie weźmiemy te pułapki. Czy te flytrapy. No, tak to się nazywa. Kaktusy same w sobie nie są jeszcze zmasterowane. Plus te form bomby, nie? Tak.
Piłeczki jeszcze tutaj wleciały. Okej. Ogólnie to jest ostatnia próba, nie? Jak teraz zginę, to po prostu odpalam level 11 i lecę zamknąć level. Jednak pieniążki trzeba wyciągnąć z levelu. Albo wiecie co? Przejdę sobie drugie piętro i po drugim piętrze skończę. Albo po prostu skończę w momencie, kiedy będę widział, że mam już zero życia prawie. Żeby niepotrzebnie nie ginąć. No gościu, zejdziesz na dół? No dawaj. Inaczej to nie możemy pójść dalej. Jeszcze jeden. Okej. I Rattlesnake ma masterkę. Okej. Więc w masterzu wszystkie bronie są zmasterowane. Ok, teraz weźmiemy sobie kaktusa. Trochę go nabijemy. Ale to jest ciekawe, że ci przeciwnicy się tam pojawiają, nie? Ok, harpun teraz można. Ok, weźmy drugi tanki. I teraz ich zmieciemy. Chciałem ich podpalać, bo ci, co mają to, co mają ci przeciwnicy, to już mamy zmasterowane. Dobra, nie będziemy już wracać się po bronie. Tutaj mi zaraz ktoś jakąś da. Nie, nie da, bo oni też już mają zmasterowane bronie wszyscy. Ok, Makana. Drill.
Okej. W razie czego to można zejść tam na dół i nie iść do góry. Ale mamy 4 życia, nie? Więc można tu iść. O, wysiekało go. Okej, no to piła teraz. Chyba że mi ktoś nunchako da. Ale ładnie go sieka. Pełno pieniążków z nich wypada. Więc też nie chciałbym zginąć, nie? Bo już mamy 400 prawie. Okej, zginąłem. Ale jeszcze mam 3 żyćka. O, bierzemy. Jest. Mamy te monety. Weźmiemy ten niewykorzystany. Wy tu macie jakieś bronie niemasterowane, więc fajnie by było, jakbyście je dali. Bumerang wziąłem. Chciałem flarę, ten, to. Nie no. W tym miejscu jak ja stoję, to średnio jest. Chociaż nie no, jakoś udaje się. Ale weźmiemy flarę i tak. Jeszcze na tą ostatnią falę. No dajcie mi coś do bicia, bo ja tak łapami się za mocno nie biję, nie? Kotwicami mnie mogą pozabijać. Kotwice biorą tylko ci, co nie mają... No. Kotwice biorą ci, co mają gołe ręce. No. Chciałem wziąć tą broń, zobaczyć, czy ona nie ma masterki. Ma masterkę, dobra. Okej. Zobaczymy. Jeszcze tam gościa przejechało. Ile tu się da przejść? Kilofa weźmy. Cokolwiek mieć. Okej, ładnie ich wysiekało. Pełno tych broni tu leży. <laughs> To jest to miejsce takie przyciszone trochę. Przez te kolce. Tak tu cicho jest. Wszystkich ładnie sieka.
Okej. Nie wiem, co wziąć. Kość. I ostatnio na tym etapie tu zginęliśmy, nie? Bo wtedy mieliśmy 0 życia, a teraz mamy jakiekolwiek. Axe ma? Nie ma. To rąbiemy ich. Na pewno nie będę cały czas do końca serii robił jednego levelu, nie miałoby to sensu. Dzisiaj chciałem sobie jak najwięcej tu pomasterować. A następny odcinek na przykład do levelu trzeciego pójdziemy, bo tam też są bronie niewymasterowane. Można iść wszędzie. I hooki mają, nie? Masterkę? Tak, mają. O! Właśnie chciałem, żeby mi dali te... No wszyscy nagle tu się pojawili. Okej. No już koniec. Okej, no to spadamy stąd. A weźmy sobie tak. Nie, tutaj jest mała... A chociaż może kogoś jeszcze uda nam się zabić tym. Spadamy stąd. Trzeba wynieść te pieniądze z tego levelu. Dajcie mi jakąś... O właśnie, miecz. Longsword, który mało wykorzystałem, więc było pewne, że nie ma masterki. Ale dobra, longsworda zrobimy. Chociaż trochę. Okej. Jeszcze trzeba uważać, żeby nie popływać. To jest level 11, nie? Okej. Dobra, nie zabiłem go już tam na dole, ale już mniejsza o to. Serio?
Dobrze, że chociaż tu. Ale że spadłem, to już jest szkoda. Jestem ten gościu, który został na dole. Jeszcze oberwie. Coś tu jest? Nie. No właśnie, to jest teraz ten etap levelu, gdzie jak się spadnie, to się wróci tu. Spadamy stąd. Strzałki to są, ale chyba niepotrzebne. No. Zepchnęło mnie i tak to się skończyło. Trzeba wynieść te pieniądze z levelu. Niestety nie mogłem go w żaden sposób pokonać. A te strzałki były potrzebne jednak. Pytanie, czy uda mi się je zmasterować, nie? One nie są chyba obowiązkowe, ale je można zmasterować. Okej. I tu jest walka już. Okej, już strzałki mi się skończyły. Sickle już mam masterkę, a to nie ma masterki. Już to straciłem. Dobra, dajcie mi Morning Stara. Już ma, nie? To jest to, co... Tak, to jest to, co dzisiaj zmasterowaliśmy, no. Już. W sumie nie mam już tego Morning Stara, więc wychodzimy stąd. I tak, łapeczki, komentarze, suby, dzięki za oglądanie, odcinek dobiegł końca. I następny będzie kolejne masterowanie broni.
Dużo, dużo pieniążków zdobyliśmy. Można nawet sobie porównać, jak ktoś pamięta, jakie mieliśmy tam zmasterowane, jakie mamy teraz. Z launcheru to mamy tylko jedno. Możemy sobie tutaj przelecieć ewentualnie, co mamy już. Mallet, cleaver, gitarę, sickle, pickaxe, bone, cutlass, makane, tutaj wszystko. Tutaj mamy to. Dużo już jest tych broni zmasterowanych, nie? No to tutaj jeszcze te dwie zostały z tej strony. No, już bardzo mało. Więc do zobaczenia, cześć.